Parlament Europejski przyjął w środę pakt migracyjny, czyli rozporządzenie wprowadzające mechanizm tzw. dobrowolnej solidarności. Za przyjęciem rozporządzenia zagłosowało 301 europosłów. Przeciwko było 272, natomiast 46 deputowanych wstrzymało się od głosu. Środowe głosowanie próbowali zakłócić obecni na sali obrad w Brukseli aktywiści, którzy sprzeciwiają się paktowi migracyjnemu. Dodajmy, że w Parlamencie Europejskim zapadła decyzja, ale ostatnie słowo należy do prezydentów, kanclerzy i premierów na Radzie Europejskiej, która odbędzie się 29 kwietnia. A premier Donald Tusk już w środę zapowiedział, że Polska nie zgodzi się na mechanizm relokacji.
Chciałem także poinformować, za chwilę odbędzie się głosowanie w Parlamencie Europejskim. Jestem po wielu rozmowach, w których tłumaczę naszym partnerom w Europie i w instytucjach europejskich, dlaczego pakt migracyjny w tym kształcie jest nie do przyjęcia dla Polski. Ja wbrew temu, co tutaj mówią moi oponenci, od 2014 roku, od 2015, no bo ten kryzys zaczął się w taki spektakularny sposób, tą tragedią niedaleko wyspy Lampedusa. Pamiętacie Państwo, być może to była późna zima 2015 roku, 800 ofiar, tyle ludzi utonęło. No i to wywołało tę wielką debatę, która trwa do dzisiaj, w jaki sposób chronić Europę przed nielegalną migracją. Cały czas stałem na stanowisku, że głównym zadaniem instytucji europejskich i państw narodowych jest ochrona terytorium i kontrola granicy. Nie ma polityki migracyjnej bez skutecznej kontroli na granicy i bez skutecznej ochrony swojego terytorium. Z wielką satysfakcją odebrałem ostatnio takie komentarze byłego szefa Amnesty International, a więc organizacji nastawionej z oczywistych względów przede wszystkim na kwestie humanitarne, który nie ukrywał, że to nasze stanowisko i moje opinie mają naprawdę głęboki sens. Jeśli chcesz prowadzić politykę migracyjną, humanitarną, przestrzegającą ludzkich praw, to musisz mieć narzędzia, a podstawowym narzędziem w polityce migracyjnej jest skuteczna ochrona granicy i skuteczna kontrola, kto chce przyjechać, a kto nie. Więc parlamentarzyści w Parlamencie Europejskim reprezentujący Polskę, znaczy na pewno mogę mówić o mojej grupie, będą głosowali przeciwko paktowi migracyjnemu i niewykluczone, że to zamknie debatę naTemat tego dokumentu ostatecznie, definitywnie. Mam świadomość, że niektórzy się na mnie obrażą. Połowa stolic w tej sprawie dzwoniła i instytucje europejskie także. Będziemy gościli wielu premierów w najbliższych kilkudziesięciu godzinach tutaj w Warszawie, ale Ja tutaj zdania nie zmieniam i szczególnie po ostatnich miesiącach, po tych aferach z wizami, no z tym poczuciem, jakiego bałaganu narobił PiS, jeśli chodzi o bezpieczeństwo granicy, będę w tej kwestii nieugięty. I chcę powiedzieć, że moje rozmowy i tłumaczenia przynoszą skutek. Nawet jeśli się nie cieszą w niektórych stolicach w Europie, to na pewno rozumieją moją argumentację.
Jeśli będzie polski sprzeciw wobec tego paktu migracyjnego, to czy Polska, czy rząd jest gotowy do negocjacji innego dokumentu albo do wyjścia z kontrpropozycją? Bo rozumiem, że zniesienie z nas tego problemu migracyjnego no wcale nie oznacza zniesienia problemu migracyjnego dla krajów południa Europy.
To jest, nie chcę nikogo dotknąć, wiem ile, wiecie, jak różne punkty widzenia są w Europie, jak różne interesy są w Europie. To, na czym nam bardzo zależy w Polsce, jest widziane zupełnie inaczej we Włoszech, czy w Hiszpanii, czy we Francji. Wiadomo, że niektóre państwa, te które tradycyjnie przyjmowały bardzo dużo azylantów i uchodźców, chciałyby, żeby Europa dzieliła się tym ciężarem, bo dzisiaj ten ciężar jest ponad siły. A równocześnie Polska, i ja jestem tego samego zdania, chce, żeby przyjąć takie zasady i działania, które przede wszystkim ograniczą napływ nielegalnych migrantów do Europy, a każda taka decyzja, która pokazuje, że będziemy ułatwiać życie i działanie tym, którzy chcą przyjmować, będzie zachętą, a nie będzie zniechęcać. Dzisiaj na granicy odebrałem kolejny raport z naszej granicy na Białorusi. Znowu sprawa nabiera bardzo poważnego wymiaru. Także ja bym chciał, żeby państwa Unii Europejskiej, bo to państwa powinny robić w pierwszym rzędzie, żeby na serio zajęły się ochroną swojej granicy. Jeśli potrzebują pomocy, powinny zdefiniować, jaka pomoc jest potrzebna: finansowa, ludzka, infrastrukturalna, zmiany prawa, które utrudnią wykorzystywanie prawa międzynarodowego do organizowania tych masowych przerzutów. Tutaj Polska będzie pierwsza, żeby pomagać, naprawdę. Jeśli trzeba by poświęcić także trochę polskich pieniędzy na wspólne działania europejskie, które zatrzymają falę nielegalnej migracji, będę wszystkich namawiał tu w Sejmie, tak, dokładajmy do tego celu także polskie środki. Nie ma problemu. Ale cały pakt migracyjny, trochę lepszy niż pierwotne wersje, ale to jest nadal pakt, który nie załatwia jednego problemu w sposób taki oczywisty, że Europa przestawia się na obronę granic i terytorium, a nie na takie zaklejanie niektórych tylko luk. Więc Ja nie wierzę w takie racjonalne i pomagające nam poprawki do tego paktu. Ja wierzę w to, że państwa, szczególnie te graniczące ze światem zewnętrznym, czy to jest południe z morzem. Wiecie, myśmy mieli bardzo poważny problem ze szlakiem tureckim. To był największy problem. No, ja pamiętam, ja byłem wtedy szefem Rady Europejskiej, jeździłem co tydzień do Ankary, do Stambułu, rozmawiałem z Erdoganem i zorganizowaliśmy takie mechanizmy. Niektórzy krzyczeli, że to niehumanitarne, ale udało nam się, a to było 200 tysięcy, czasami przechodziło tylko tym szlakiem miesięcznie. 200 tysięcy ludzi. Turcja, Grecja przez wyspy. Udało się właściwie ten szlak zamknąć. Ale działaliśmy razem. Nie trzeba było paktu żadnego. Trzeba było trochę sprytu, trochę pieniędzy, determinacji i, szczerze powiedziawszy, trzeba było zejść na ziemię. To znaczy nie zawsze piękne ideały pomagają w działaniach, które nigdy nie są fajne ani ładne. Bo na pewno działanie polegające na ochronie granicy i terytorium nie jest czymś przyjemnym. Taka jest prawda. Więc szukajmy innych, lepszych rozwiązań niż ideę paktu migracyjnego.